Na spotkanie z kolejnym zasilanym bohaterem umówiliśmy się właśnie tutaj, ale okazuje się, że go nie ma, bo jest...
W lesie, w środku Puszczy Augustowskiej, gdzie poznamy początkowy proces wydobywania złota Podlasia, czyli miodu, z którego później wytwarza się miody pitne.
Dokładnie, czyli ruszamy w puszczę. No i w ten sposób znaleźliśmy się w samym środku dzikiej Puszczy Augustowskiej z takim oto przewodnikiem, Piotrem Piłasiewiczem. I mamy w ogóle świętą nadzieję, że gdzieś dotrzemy, Piotrze, że dotrzemy i na końcu naszej drogi będzie barć.
Mam nadzieję, że jeszcze tam stoi.
No to ruszamy. Barć, którą ty sam osobiście założyłeś.
Tak, barć, którą zrobiłem w 2015 roku, jako jedną z 5 barci tutaj na terenie rezerwatu Kalejty, tuż obok Augustowa. W tej barci w tym roku przyleciał nowy rój pszczół, więc mam nadzieję, że też zobaczymy pszczołę augustowską.
Nie wiem, czy Piotr się cieszy z tego, że pszczoły i komary w planach.
Nie, mam uczulenie na pszczoły, ale barć oczywiście ma związek z waszą działalnością, czyli z wytwarzaniem miodów pitnych, czyli czegoś bardzo polskiego, bo nie wino, no bo wino z Węgier pochodzi, nie piwo, bo z Niemiec pochodzi, nie wódka jest polskim alkoholem, ale właśnie miody pitne. To jest nasz towar eksportowy. Kiedyś przecież wysyłaliśmy na dwory brytyjskie właśnie ten trunek.
Zgadza się, to już w czasach zaborów pod koniec XIX wieku autorzy w Polsce spostrzegli, że wraz z popularyzacją tańszych form wytwarzania alkoholu, czyli produkcji wina, wódki i właśnie piwa, promowanych przez zaborców, tracimy nasze narodowe skarby, jakim są miody pitne.
Miody, udało się. Brawo.
Bo miód, musimy sobie uświadomić, jest najdroższym surowcem do produkcji alkoholu.
Właśnie mnie to zaskakuje. Dlaczego?
Proszę sobie wyobrazić, że nawet jeżeli znaleźlibyśmy wyjątkowy szczep winogron, który rośnie tylko na jednym zboczu, w jednym rejonie, winogrona byłyby zbierane przez dziewice po wschodzie czy po pełni księżyca, dalej ten surowiec będzie tańszy od kilograma prostego miodu zebranego z pasieki w sposób tradycyjny.
Taki bardzo tradycyjny i naturalny, bo to jest wielka wasza moc, bo bartnictwo to jest właśnie powrót do takiej pierwotnej formy pozyskiwania miodu.
Zgadza się, natomiast no, jesteśmy idealistami, ale zdajemy sobie sprawę z pewnych realiów. Wiemy, że nie wrócimy z całym pszczelarstwem do bartnictwa, do takiego w pełni naturalnego sposobu pozyskiwania, ale warto jest zachowywać takie fragmenty i takie tereny i taką przestrzeń dla tej pszczoły, żeby ona mogła również występować w przyrodzie jako gatunek dziko żyjący. I tutaj to doskonale się sprawdza w przypadku bartnictwa.
Na początku jest pozyskiwanie, a później jest wytwarzanie tego złotego trunku. W jaki sposób ten proces przebiega? Od samego początku zacznijmy.
Od samego jest zaczyna się od pszczoły.
Zaczyna się od pszczoły. Od augustowskiej pszczoły słyszałam, że to jest mała, czarna, wredna pszczoła.
Tak, jest Jeden z gatunków rodzimych zachowany na terenie Polski, czyli gatunek, który występował na tym terenie od ostatniego zlodowacenia.
Skąd wzięła się w twoim przypadku ta pasja?
O, to długa historia, ale żeby powiedzieć to krótko. Szukałem zawsze sposobu, sposobności, żeby wrócić do Augustowa, do miasta, z którego pochodzę, gdzie się urodziłem, wychowałem. I jakieś 10 lat temu pomyślałem, no może by tak wrócić i się zająć bartnictwem właśnie w tych lasach. Po jakimś czasie zrozumiałem, że bartnictwo to jest doskonała pasja, natomiast nie da się z tego zrobić profesji we współczesnym słowa tego znaczeniu. To znaczy ja z tego nie utrzymam rodziny i stąd ewoluowało to w stronę miodosytnictwa, żeby robić dalej to, co kocham, to, co chciałem w życiu robić, a jednocześnie zrobić z tego biznes taki.
Czyli biznes, ale oparty na pasji, na naturze, na czymś bardzo związanym z tym miejscem.
Dokładnie.
Jak zapytał Piotr, to co potem dalej? Pozyskujecie miód, a jaka jest droga od miodu do miodu pitnego?
Do butelki. Albo kieliszka, <laughs> albo kieliszka.
Kiedy już zbierzemy miód, miód kupujemy od pszczelarzy.
Bo u was jest tylko miód i woda, żadnych syropów nie dodajecie. My to robią czyste.
Żadnych syropów, dodajemy czasem soki owocowe. To są zawsze też świeżo wyciskane owoce zbierane tutaj w okolicy Puszczy Augustowskiej, jak jabłka na przykład.
Wy produkujecie wszystko tak bardzo w takim osobistym kontakcie. Nie ma tam jakiegoś takiego zmechanizowanego procesu. Wszystko jest tak cyzelowane, dotykane osobiście ręką człowieka i to jest taka trochę...
Tak, no najważniejsze, żeby ten efekt był w miarę powtarzalny. Też od początku naszej działalności, na przykład od jednej rodziny bierzemy praktycznie cały miód, który używamy na produkcji. Chodźmy dalej.
Właśnie, chodźmy dalej. Jeszcze chciałam zapytać o te rodzaje miodu pitnego. Trójniak, dwójniak, czwórniak, to czym one się różnią?
Polska jest w zakresie typologii miodów pitnych ewenementem na skalę świata, bo wszędzie na świecie za miód pitny uważany jest roztwór wody z miodem przefermentowany, w którym ponad połowa cukrów pochodzi z miodu. W Polsce, żeby nazwać coś miodem pitnym, musi być zachowana proporcja, czyli albo czwórniak, który składa się z czterech części, jedna część to miód, trzy to soki owocowe albo woda. Trójniak, trzy części, jedna to miód, dwa to soki owocowe albo woda. Dwójniak i półtorak analogicznie. Te miody, które najbardziej uważam mogłyby zachwycić klientów i sprawić, żeby zarówno Polacy, jak i świat doceniał polskie miody pitne, to są trójniaki i czwórniaki, które nie są już tak słodkie, a potrafią oddać charakter użytego surowca i tą właśnie esencję z miodu, tak?
Najlepsza rzecz nas czeka teraz.
Najlepsza rzecz nas czeka.
Tu czeka na nas Paweł, mój wspólnik, z degustacją naszych miodów.
Się naprawdę nie spodziewaliśmy, bo szliśmy w poszukiwaniu barci, która jest tam wysoko na sośnie, prawda? Tak. Ale że czekać nas będzie tutaj wspólnik Paweł Kotwica z takim miodosytnym przyjęciem.
Poczęstunkiem.
Tak. <laughs> Co my tu mamy?
Jest to nasze lokalne całe bogactwo smaków pochodzące ze wspaniałego Miodu pszczelego.
Od tego się zaczyna.
Tak, tutaj mamy miód bartny pozyskany właśnie z takich barci.
Mogę skosztować. Prawdziwy bartny, czyli z takiej dziupli na drzewie pozyskiwany miodek. Chcesz skosztować?
Dziupli, czyli otworu, który wydrążyliście i zabiliście deską.
Tak, tak. Otwór ten nazywa się barcią, a proces jego robienia to jest dzianie barci.
Pycha.
Dzianie i nie szkodzi to drzewom?
Nie, nie szkodzi. Drzewo nie jest osłabione, a pszczoły są zadowolone.
Mm.
Wybiera się głównie sosny. Barcie są na dużej wysokości, także trzeba się tam wspinać, żeby pozyskiwać miód.
Tak. Ja się śmieję, że to jest na takiej wysokości, żeby niedźwiedź nie drapnął. <laughs> Oczywiście nie mamy niedźwiedzi, a nasze pszczoły są bezpieczne.
Z tego pysznego miodu powstają potem takie cuda, o których już trochę rozmawialiśmy, tak jak mówił Piotr,
Mamy też legendarne zbicienie.
bo to jest taki historyczny, historyczny napój.
Tak, to jest takie dawne piwo miodowe, ale robione z samego miodu, z różnymi przyprawami. Tego zbicienia robimy akurat z pędami sosny i z jałowcem. I można powiedzieć, że czuć, po prostu czuć w nim żywicę, takie leśne smaki.
To jest takie tajemne miejsce, w których tylko zaufani ludzie mogli się pojawić. I pozwolicie panowie, że tradycyjne selfie, zanim skosztujemy, bo skosztujemy trochę tych.
Oczywiście.
Zapraszam tutaj w tą stronę, robimy oczywiście selfie.
To ja może...
Polejesz.
Tak?
<laughs>
<laughs> Dobra, to wznosząc to z tym cudnie pachnącym miodem pitnym robimy tradycyjne selfie.